Witam moi drodzy, ostatnio skończyliśmy na filmiku numer dwa, natomiast w rzeczywistości jedynka i dwójka to był jeden filmik, który po prostu hmm, bardzo się rozpędziłem, w związku z czym było to dłuższe niż miało być i musiałem to podzielić. Natomiast tym razem w filmiku numer trzy, już tak by, takim jakby poprawnym, podróżujemy sobie do kolejnego miejsca w Dark Soulsach. Jest to wysio-, wys-, wysioka, wysoka ściana Lothric, czy Lothric? Chyba Lothric. Och, skleroza nie boli w tym wieku. Um, będziemy mordować, albo to nas będą mordować. Nie mam, znaczy mam w zasadzie dużo dusz, ale hmm, to wygląda, że można wziąć jakiś mieczyk. Mam w zasadzie dużo dusz, natomiast mm, mam nadzieję, że ich nie stracę. Czytałem natomiast polecenie takie, że pierwsza rzecz, jaka powinna być, to zebranie dwudziestu tysięcy dusz na wykupienie jakiegoś kluczyka do wieży w takim naszym quest hubie. Dobrze, rozejrzyjmy się, bo mam złe przeczucia. Wysoka ściana, Lothric. Kurde blade, ale najpierw zobaczę, czy tu niczego nie ma, bo nie chcę zginąć. Ale zobaczcie, jak to zajebiście wygląda. No naprawdę majestatycznie to wygląda w gierce. Te takie budowle, to wszystko. Ja się zastanawiam, czy w te miejsca można się wszystkie udać. A tak to pięknie wygląda, a jak sobie człowiek pomyśli, ile horrorów tam na nas czeka. Przed tobą wspaniały widok. No tak, to nawet tooltip tutaj jest taki. Ale, ale każde piękno musi skrywać jakąś brzydotę. Chyba. Um, ostrożnie. Jakieś wycia, nie wiem. Ach, ty. Dobrze, tu widzę jakieś ognisko, aktywujemy je. A tu są jakieś dziwne, powyrastane rzeczy. No, zastanawiam się, hmm, czy artystów ktoś, nie wiem, czy artystom zlecał ktoś badania psychiatryczne, bo to naprawdę normalna głowa takich rzeczy nie wymyśli. Z drugiej strony, niby to Japończycy. Ło! Wytrzymalsi są, taką w ogóle zbroję ma, nie szmaty stare prześcieradła na sobie. Natomiast nic nie rzucił, ale... Czy to wszystko żyje? Nie. Tam idzie jakiś pies z mniejszym psem. Tutaj się ludzie modlą. Ja nie wiem, czy ich mam mordować, czy nie.
Ale po co ryzykować? Po co ryzykować? Wyprawimy ich na tamten świat najwyżej. Chyba że tam to był jakiś skrót, ale z drugiej strony to był skrót, z którego nie mógłbym się wycofać. Tam idzie jakiś ciapaty. Ci się modlą, nie wiem. Ich chyba nie mogę zamordować. Oni po prostu są pierdyknięci na mózg. A chwila, ale można ich uśmiercić. O, to pomogę wam, i tak jesteście nieumarłymi. A tamten co mi macha tą lampą? No dajesz, kozaczku. O ja, ale mi riposta wyszła. Oj, backstab, bitches. Ktoś jeszcze, ktoś jeszcze kwika, who's your daddy? Tego drania gdzieś mi tam kątem oka mignął. Ale spoko, na razie to same leszcze. Aż myślę, żeby polatać w stylu two-handy. Je, panie. Ale kurde, naprawdę mi się podoba, jak to wygląda. Ja wam powiem, że takie wrażenie na mnie wywarł ten Dark Soulsik, że całą noc mi się to śniło po, po tym graniu, nagrywaniu. Całą noc. Tylko niestety były to koszmary, bo strasznie nie lubię, jak mi się śni, jak gram w grę, a dodatkowo bardzo failowałem w tym śnie. Okej, tam gdzieś jednego widziałem za skrzyneczkami. A tu nie ma żadnych pułapek? Ktoś wie, czy w Soulsach są pułapki? Bomba zapalająca. Hmm. Bomba zapalająca. Właśnie jest tutaj taka sprawa, bo jak wiecie, jestem trochę nubiasty, trochę bardzo chyba nawet w Dark Soulsa. Chwila, bo tu nie ma pauzy. Nie wiem ni cholery jak em, wziąć w ręce, uwaga, uwaga, pochodnia. Nie mam opcji użyć, nie, nie, nie wiem jak to wybrać. Chyba, że, chyba, że, czekajcie, chyba, że muszę to odłożyć. Nie próbowałem tego wcześniej. Nie, kurde, no jak założyć tą głupią pochodnię, no. Nie wiem, jak ktoś z was wie, dajcie mi znać w komentarzu, bo inaczej będę po prostu za latarkę będą mi moje oczy robić. Um, tam jakiś ładny pan jest z mniej ładnym czymś. I teraz tak, jak się tutaj dostać? Pobiegniemy na górę.
A tutaj coś jest. On wygląda jak martwy smok. Dużo krzeseł mają. Bieg... Okej, to on jakoś ich zwołał? Bez jaj! Czy właśnie mnie zabił jakiś dziadostwo? Z tyłu jakiś pierdzielnik we mnie rzucał. Ej, ja muszę duszę odzyskać. Czy można je stracić permanentnie? Jasny gwint, czyli tych wszystkich leszczy muszę od nowa zabić. Tak czy nie? Tak. Plama krwi. Tak, on chyba... Aha. On chyba ich zwołuje jakoś, nie wiem, nie jestem pewien, ale... Ale, ale musimy uważać, bo ja wolałbym... Mhm, dwieście jeden. Wolałbym uniknąć sytuacji, w której mnie mordują. A chwila, po co ja biegłem na dół, jak to na górze oni są? Panie, panie, podnieś duszę me. Zamknij papę jeszcze. Trzy. <laughs> Czyli oni w rzeczy, oni w sumie normalnie to są, tylko wygląda tak jakby po prostu... Czy ja, go, czy ja widziałem kopnięcie? Uuu. No chodź tu. Nie dziabnąłem go w plecy? Aż dziwne. Zbroja dezertera. Zbroja dezertera. Mhm. To jest jakiś smok. O, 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 czy można na niego wejść? Czy można? Kurde, wydaje mi się, że można, ale... Ale nie widzę na razie takiej możliwości. O, chyba widzę... To muszę wyciąć. <laughs> Boże, mam nadzieję, że mam wszystkie dusze. Piernicze, straciłem prawie dziewięć tysięcy dusz.
Już mi się odechciało. Mogłem wylewelować postać za to, to nie. Po co? Hmm. Boże. Smutaczek, naprawdę. Nie chciałem się tego gówna tutaj na oknie. Na oknie. Nie wiem, skąd ty się panie wziąłeś. Czy to te leszcze atakują? Ekran czarny, nic nie widzę. Screen mryga, okej, już widzę. Rexu. O, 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 nie, chwila. Trz- A, są. Na, nie wiem, ale na szczęście pojawiły się u góry, więc... Mm. Już myślałem, że przypadło. E, to nie jest tak źle. Długi miecz, ale ja mam już długi miecz. Czyli ich można jakby farmić. Dobra, teraz nie znubię i trafię. Chyba. A, bo to spychało tak na bok. Dobrze. I co my tu mamy? Żywica złotej sosny. Żywica złotej sosny. Dodaję moc błyskawic do broni w prawej ręce. Światełko. Ciekawe na jak długo. Ale gitara. Ej, ej, gdzie moja tarcza? Uhuhu. Powiem, obrażenia są większe. Mam wrażenie, że nawet znacznie większe. Ktoś tam fa z fajną czapką z tej plamy mykał. Okej, lo lornetka. Ja przegapiłem chyba najważniejszy samouczek. Jak wkładać przedmioty do rąk.
<laughs> No, no, no nie, no zobaczymy. Chociaż chwilę, wiadomości, system. Wyposażenie! A, wyposażenie. Czyli tak, to daje tu... A. Dobry jest. Nie wiem, jak ja to przeoczyłem, naprawdę. Lornetka. E, to nie wiem w sumie jaki sens jest, żeby to było. Ale... Ale, ale. Zobaczmy. Tak. Teraz już nie jestem noobem. Teraz mam lornetkę. Okej, a tam widzę coś się ciekawego dzieje. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Super. Dobra, jak wyjść z lornetki. Oho. Mhm. Wszystko ładnie, pięknie. Biegniemy sobie na dół. Biegniemy na dół, nic nas nie powinno zamordować. Ja tu coś słyszałem. Coś tu słyszę, kurde, ale... Ja nie wiem, jak wszystkich chyba potnę tylko dlatego, żeby mi później nic nie wyskoczyło. W ogóle błyskawice mi zniknęły. Dlaczego? Mm. Tam się O, teraz czuję się bez... O, oj, oni też dusze dają, czyli na dobrą sprawę można ich katować. Odpoczywać, katować, odpoczywać, katować, tylko że... Mm, wyposażenie. Kurde, ja to dałem przy mieczu, a ja nie chcę mieć tego przy mieczu. Ja pindole, boję się. To jest ciemno. Nic nie wyskoczy na mnie? Okej. Czyli mogę sobie iść, tak rozświetlam bardziej. A tak podpalam. Pierniczę, ja mam noktowizor w oczach. Nie idę bez tarczy. O, o, tego jednego chcę.
Ale... Wkurza mnie, że tamtego dziadostwo przylatuje. No chodź tu do mnie. Czemu? Boże, co ja zrobiłem? Nie ten przycisk. Czemu ten typ mnie nie atakuje? Kurde, tarczy nie ma. Kurde, się za zapatrzyłem na to, co ten smok robi. Po prostu... Ty, ja mam iść do góry czy na dół? Że to może tak zionąć. Przede mną twardy wróg, a byli do tej pory Niemcy wrogowie?
No dobra, poeksperymentujemy. Jaki tam twardy, leszczy taki, jakich mało. No chodź, jeszcze raz. Dobra, riposta. Dobra, rzucił coś fajnego? No nie gadajcie, jeszcze nic nie rzucił. Hmm. Żyje. Ci są tak naprawdę twardzi, bo mają głupszy timing. Nie można tworzyć tej strony, czyli musiałbym wiedzieć... Tamten też wygląda na coś żyjącego. Przynajmniej kilka sekund temu. Ale... Agresja. Agresja ukierunkowana. Chwila, czy ja tę duszę opuszczonego ciała mogę używać? Mogę. Ile ona duszy daje? A tam jeszcze coś mam. Niknące dusze. Ciekawe. Nie mówcie mu, że tu idę. The fuck? Szczwany lis. Szczwany lis, skurczybyk. Powiem wam, nie wiem czemu, ale naprawdę Dark Souls jeden kompletnie mi nie przypasowała ze względu na sterowanie. Dark Souls dwa, nie wiem, jak brakowało mu tego majestatu. A Bloodborne'a po prostu mi się jakoś tak średnio grał na konsoli. To nagle jakiś shit do mnie zacznie strzelać z dołu. Kurde, w sumie tam jest jakiś ciapaty. Bym się tak na maskę skoczyć.
Ognisko. Ognisko. Doszliśmy do ogniska. I tutaj myślę, że się na razie na trzeci odcinek zatrzymamy. Kontynuacja będzie w odcinku czwartym. Ja wam dziękuję za oglądanie i zachęcam was do subskrypcji. Proszę was, ocencie film na plus, na minus, w zależności czy się podobało, czy nie. Pamiętajcie, cały ten Dark Soulsik jest z perspektywy osoby nowej w serii, więc nie raszuję, staram się zwiedzać wszystko co jest i grać. Do zobaczyska.